My po wyborach. Nie wiem, chyba coś widać.
Właśnie nie wiem, straszne słońce jest.
Straszne słońce, ale jest...
I tutaj byliśmy.
jesteśmy po wyborach i jesteśmy zadowoleni.
Mhm.
Także jak zawsze obowiązek spełniamy.
Mhm. Spełniamy.
Nie będziemy mówili, na kogo zagłosowaliśmy, bo to każdego indywidualna sprawa jest.
Oczywiście nie, nie mówimy.
Ważne, żeby być
Tak.
na tych wyborach. Na jakichkolwiek wyborach. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Już po przerwie, a więc wróciliśmy z tych wyborów i tak się zastanawiałem ostatnio nad tym, co by jeszcze zmienić, żeby ułatwić te głosowanie. Głosowanie korespondencyjne jest, tak?
Korespondencyjny jest.
Jest. E, mówią o, o planach głosowania przez internet. Tylko kwestia jest taka, czy przez profil zaufany by było to dokładnie bezpieczne. Jak myślisz? Bałabyś się tak głosować?
Na pewno podać swoje dane. Byś musiał podać z dowodu osobistego wszystkie, to nie bardzo.
A na przykład yy, nawet jakbyś miała podpis elektroniczny, to bałbym się, czy yy, ktoś by nie mógł przed wykorzystać, podawać albo zmienić twój głos.
Później wykorzystać tego, podrabiać gdzieś.
Na przykład ty byś na pana X pod, yy, oddała głos, a ktoś, a ja sobie zmienię, żeby był kto, żeby ktoś miał inne poparcie, tak?
Nie, to lepiej akurat chodzić może, co? Bo i tak nie mamy daleko. A jeszcze masz to nisko na parterze dostosowane, także ty nie akurat nie masz problemu.
No nie, ale ja tak myślałem o innych też.
Na przykład jest ta, są szkoły podstawowe, gdzie są schody, nie? To już jest gorzej, trzeba tym osobom pomóc.
Albo zostają przepisy, przepisani do innej komisji, żeby było łatwiej, też się tak zdarza.
No niby tak. Pod warunkiem, że to jest też tak blisko ich domu, a nie gdzieś muszą dojeżdżać w tym celu.
Wiem, kochani, że macie takie wrażenie, że nie macie na kogo głosować. Ale lepiej się czasem zastanowić, na kogo zagłosować. I potem, jeżeli ktoś coś źle zrobi, tak samo w jednych wyborach, jak i w drugich, na przykład do Sejmu, to wtedy mamy jakby większe prawo narzekać. O, zagłosowałem na ciebie, a ty czegoś nie zrobiłeś. Jak myślisz, kochanie, dobrze mówię, <laughs> czy nie?
Mm, Ja mam akurat czyste sumienie, bo zagłosowałam na to. Przede wszystkim poszłam zagłosować.
Tak, bo to jest każdego, mm, że tak powiem, wybór.
Bo inni po... Tak, bo są osoby, które a nie pójdą, bo i tak to się nic nie zmieni. Nie?
Ale przynajmniej masz wtedy jakieś większe możliwość narzekania. No kurczę, zagłosowałem na ciebie, a to co ty robisz?
Mm.
Człowieku, pamiętaj się. Ja o takę Polskę walczyłem. Prawda? Tak, kochanie, czy nie?
Mhm, no właśnie.
No.
Ja mam nadzieję, że te nasze głosy coś dadzą i że będziemy zadowoleni z wyboru.
Luki Mąka, stacja mikrofonia. Ja przepraszam, że tak reklamuję tą stację mikrofonia, ale my też, że tak powiem, no, jesteśmy jednością. Luki Mąka, stacja mikrofonia, kochanie, nie? A daj buźki.
Mhm.
Dziękuję. Zdrówka, szczęścia, pomyślności i wspaniałych dużo gości.
Mhm, dobra, już, już. Mm. Mhm, mhm.
Pozdrawiam, pozdrawiamy.
Mhm.
Pa.